Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla osób spod znaku byka na kwiecień 2022 roku. Dotyczy to nie tylko osób, które mają słońce w tym znaku, ale także ascendent, warto to sprawdzić, Wenus lub Księżyc. To są, okazuje się, te najważniejsze planety. Proszę Państwa, chciałabym zaznaczyć, że w takich czytaniach ogólnych, właśnie dlatego warto sprawdzać też te znaki ascendentalne, księżycowe i Wenus, ponieważ w tych ogólnych czytaniach nie musi wszystkim się taka sama sytuacja wydarzyć. No nawet wręcz to by było chyba niemożliwe. Tylko czytanie indywidualne pokazuje stricte Państwa sytuację. Natomiast w tych ogólnych proszę doszukiwać się tylko tego, co Państwo czujecie, że jest dla Was. Przy tej okazji chciałabym podziękować za Waszą obecność na kanale, za Wasze komentarze, które są przemiłe, za Wasz kontakt ze mną też prywatny, mailowy, za wszystkie łapki w górę. Dziękuję również nowym subskrybentom i przy okazji chciałabym powiedzieć, że tylko 50% osób, które mnie oglądają, subskrybuje kanał, czyli jest jakby ma te powiadomienia o nowych filmach, bo właśnie znalazłam taką funkcję ostatnio, okazuje się, że jestem atechniczna w tych sprawach. Skupiam się bardziej na kartach niż na tych technicznych sprawach. I znalazłam taką funkcję, która mi pokazała, że ile osób subskrybuje? 50%. No dobra, to więc jak ktoś ogląda, a nie subskrybuje, to zachęcam. Przechodzimy, jeszcze raz przełożę, bo się nie skupiłam, do czytania dla byka na kwiecień. Niektóre byki w kwietniu już mają urodziny, prawda? Dobrze ja myślę, więc wszystkiego najlepszego tym osobom życzę. Wy w tym miesiącu. Czy ja coś więcej muszę mówić? Kapłan, czyli kto? Czyli byk. Jesteście sobą po prostu. Jesteście całym charakterem znaku ziemskiego, byka, osoby, która ma jasne poglądy, która się trzyma zasad, która bardzo możliwe, że gdzieś w jakiejś roli w hierarchii występuje, czyli nie wiem, to może być także rodzina, więc jakby nie tylko hierarchia. Możecie mieć pod sobą ludzi, którymi zarządzacie, tak? Możecie mieć jakieś decyzje do podjęcia.
Karta ta również mówi o takim trzymaniu się tradycji, o ścisłym przestrzeganiu zasad. To jest związane również z zasadami religijnymi, więc tak sobie myślę, że dla osób, które obchodzą święta, to może być bardzo ważne w tym właśnie kontekście, tak? Ten czas może być ważny w tym kontekście. Co jest wyzwaniem dla Was? Siódemka kielichów. Siódemka kielichów to jest karta dużego wyboru. I teraz proszę zobaczyć, jak ta pani się tutaj zastanawia. Co ja mam wybrać? W tej karcie jest taka sugestia czy rada, żeby wybrać dobrze, bo jak się wybierze źle albo za dużo się wybierze, w tym wypadku proszę sobie wyobrazić zmieszane drinki, no to może się w głowie zakręcić, tak? Tutaj wymowa tych kart może nie jest taka jak na tych tradycyjnych kartach, gdzie tam możemy naprawdę trafić na coś strasznego, jakieś potwory, jakieś duchy, jakieś diabły i tak dalej, węże się pokazują. A tutaj po prostu te drinki są tak symbolicznie czymś, na co można się naciąć. Tak? Bo możemy wybrać coś fajnego, fajny, przyjemny drink i się poczujemy dobrze. A możemy po prostu, nie wiem, wziąć dwa, pomieszać i będzie mieszanka piorunująca, lub wziąć coś takiego, co nas zwali z nóg i będziemy chorować, tak? Na tym polega trudność wyboru w siódemce kielichów, że my nie wiemy, co będzie dla nas dobre. Trzeba bardzo ostrożnie, bardzo tak mądrze bym powiedziała, wybierać. Dobrze wybrać. Trzeba dobrze wybrać. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Wow. U barana też tutaj był as, a u was jest as kielichów. As kielichów to wstęp do tej siódemki kielichów. No, tak by się chciało powiedzieć, ale nie. As kielichów to jest nowa relacja. I wiecie, co Państwu przyszło, wiecie Państwo, co mi przyszło pierwsze do głowy? Oczywiście znowu to nie będzie dotyczyło wszystkich. Osoby, które szukają partnerów na portalach randkowych, właśnie mają taki, wydawałoby się, zaznaczam, szeroki wybór, bo tutaj też trzeba właśnie dobrze wybrać. Oferta jest szeroka, ale okazuje się, że no nie z każdym nam po drodze. Czyli jest szansa na wybranie tego właściwego, kryształowego kielicha, tak, tego odpowiedniego, ale no, dlatego się ta osoba tak zastanawia, bo nie jest to wcale proste, żeby trafić dobrze i nie kierować się na przykład, nie sugerować się tylko, no, tak przyszło mi teraz, wyglądem.
Co przechodzi do przeszłości? Karta śmierci. Czy tutaj widać te karty? Mam nadzieję, że widać. Taki mam słaby podgląd. Karta śmierci to zakończenia. To też osoba spod znaku Skorpiona. Karta śmierci mówi o dużej zmianie, o dojrzałości, do takiej gotowości, do tego, żeby się zdecydować na jakąś przemianę, na jakieś takie w swoim życiu ruchy, które spowodują, że coś zacznie iść w innym kierunku, w lepszym kierunku, że na coś jesteśmy już gotowi, że po prostu teraz jest ten moment. I widać, że wy to macie już przepracowane, że ten moment przyszedł do was, kiedy wy wiecie, że tak już dalej się nie da. Cokolwiek to znaczy dalej. Bo śmierć mówi o końcu jakiegoś sposobu myślenia, jakiegoś sposobu życia i teraz ja chcę inaczej. My się zmieniamy, my nie jesteśmy całe życie tacy sami. Gdzieś tam jakieś sedno pozostaje, ale generalnie też się zmieniamy, dojrzewamy. O czym myślicie? I macie też drugiego asa, tak samo jak u baranów. As monet. As monet to jest myśl o nowym przedsięwzięciu, przedsięwzięciu, które może być takim biznesowym, ale as monet to jest także stabilizacja czegoś. I w tym kontekście, prawdę powiedziawszy, myślę, że niektórzy, znowu jakaś grupa, mogą myśleć o zalegalizowaniu związku lub założeniu rodziny, pójściu dalej w tym, tak? Czyli na przykład jesteśmy razem, no to teraz zamieszkamy. Mieszkamy razem, to weźmiemy ślub. Wzięliśmy ślub, to może pomyślimy o dziecku, tak? Czyli pójście dalej, jakiś kolejny etap. I to ma być taka sytuacja, w której czujemy, no, że to jest coś na lata, to jest coś trwałego. Tak? To jest wasza energia. As monet, monety, ziemia, tak? Żywioł ziemi. Wy potrzebujecie poczuć, że to jest coś takiego trwałego, stabilnego. Co w najbliższym czasie? Szóstka buław, bardzo dobra karta. To jest karta, która mówi o tym, że będziecie podziwiani, będziecie oklaskiwani, będziecie chwaleni, możecie poczuć, że osiągnęliście jakiś sukces.
Tutaj w tej karcie bym tylko uważała, znaczy nawet nie wiem, czy uważać, no bo też z drugiej strony no nie możemy się ciągle zastanawiać, co ktoś inny myśli. Natomiast tutaj chodzi o pochlebców, którzy mogą was poklepywać po ramieniu, gratulować wam czegoś, a tak naprawdę nie są w tym szczerzy, więc to słowo uważała w tym kontekście zostało użyte, żeby nie przyjmować tak bezkrytycznie tego, że wszyscy ochy i achy nad wami tam uskuteczniają, bo niestety, niestety tak jest, że ludzie nie lubią sukcesów naszych, tak? I ten podziw będzie taki, bo wypada, bo tak się należy zachować, bo tak dyplomatycznie pogratulować, ale tak da, wcale nie zasłużył na to czy na tamto, tak? Natomiast w waszym odczuciu wy będziecie mieli osiągnięcie, które was zadowala. Sukces, zwycięstwo. Wasze nastawienie w obecnej sytuacji. Dwójka mieczy. Konflikt serca i rozumu. Rozdźwięk. Ja czuję, że tego chcę, ale rozum podpowiada coś innego. Najczęstsze dylematy. Wszyscy oczekują od nas, że będziemy odpowiedzialni, że będziemy rozumni, że będziemy <clears throat> praktyczni. I my tak ze sobą często walczymy. Nasze emocje, nasze ciało nam mówi co innego, a my robimy coś, bo tak system oczekuje, bo tak inni od nas oczekują, bo tak wypada, bo tak trzeba, bo tak należy. I wy jesteście w takim rozdarciu. Wasze otoczenie, dziesiątka monet. Powiedziałabym tak, rodzina mi się tu bardzo mocno pokazuje. Ale proszę pamiętać, że monety to także pieniądze zarabiane, status materialny, tak? Jakieś inwestycje. Więc tutaj jest, cokolwiek to znaczy, to jest dobre, bo macie za sobą instytucje w postaci albo rodziny, albo swojej firmy, albo macie też na przykład, nie wiem, dom, ale w takim sensie nawet budynku, tak, że dom w sensie mieszkanie, jakiś lokal, czy zgromadzone jakieś fundusze, to jest bardzo dobra energia. Bardzo przy Was bardzo super to pasuje. To jest coś, co daje Wam poczucie, że jesteście zabezpieczeni. To może być złudne, ale jakby tutaj nie chcę Waszych złudzeń, no tylko w tym może. Tutaj absolutnie rozwiewać, nie. Czego nie widzisz? No dobrze, 7 monet mówi o czekaniu. Więc jeżeli się z czymś niecierpliwicie albo uważacie, że coś trwa za długo, no to jakby proszę mieć na uwadze, że to coś, to osiągnięcie konkretnego celu wymaga czasu, tak? Czyli Być może myśleliście, zakładaliście, że to będzie wcześniej, że to będzie szybciej, a to jednak trzeba poczekać. I rezultat, sąd. Karta sądu mówi o zakończeniu, dopełnieniu jakichś sytuacji, o wyjaśnieniu, o tym, że nasze działania mają swoje skutki. Nawet jeżeli to były działania bardzo długi czas temu podjęte, to dzisiaj one mają swój rezultat. Dzisiaj mają swoje zwieńczenie. Karta sądu mówi także o powrocie nie tylko spraw z przeszłości, jakby ich rozwiązania, ale także osób z przeszłości. Zaraz zobaczymy, czego to dotyczy. Dopytamy o parę rzeczy. Najpierw zapytam o tą siódemkę kielichów, bo tak jak wcześniej powiedziałam, w jakiejś sprawie, w jakiejś dziedzinie będziecie mieli jakiś duży wybór, dziewiątka mieczy. Ale to jest naprawdę trudny wybór dla Was, bo tutaj ona się na tej karcie tak zastanawia tylko, a w dziewiątce mieczy to już spać po nocach nie można. Co ja mam zrobić, co ja mam zrobić? W takim sensie, co mam wybrać. Więc to nie będzie łatwy wybór. I to się pokazuje tutaj w tej dwójce mieczy, że no jak to pogodzić, że ja chcę czegoś innego, ale na przykład jestem odpowiedzialna. Przykład, który mi teraz przyszedł do głowy. Załóżmy, że macie problem z tym swoim szefem, tak? Że ten wasz szef to jest taki wymagający i tak dalej, taki zasadniczy bardzo i wy po prostu jesteście już tak zmęczeni pracą tam, byście chcieli rzucić po prostu i iść szukać czegoś innego albo iść na swoje, bo też takie myśli możecie mieć. No ale odpowiedzialność za rodzinę, za nasze wydatki, za nasz kredyt i tak dalej, i tak dalej, za nasze rachunki powoduje, że na rozum przeanalizujemy, mówimy, no nie, no nie mogę odejść z tej pracy, tak? I to jest właśnie ten dylemat, czyli trudna decyzja, ale tak trudna, że po prostu skala tego jest taka, że powodować może, nie wiem, koszmarne sny albo wręcz bezsenne noce. A w czym ten sukces się tu pokazuje? No i teraz powiedziałam o osobach, które was mogą poklepywać po ramieniu i może być ktoś wścibski, kto będzie was podpytywał, kto będzie was plotkował o was. Bo tak jak powiedziałam, tutaj wszyscy oficjalnie przyklaskują, natomiast za plecami wszyscy oczy do nieba wznoszą, mówią, ta jasne. Mhm. Ona akurat zasłużyła, albo ta akurat on powinien to dostać ten awans lub coś takiego. Nikt wprost nie powie, no bo też nikt nie ma prawa nam mówić, co mamy robić i tak dalej, tak? Natomiast to wcale nie jest tak, że inni uważają, że wy na to albo zasłużyliście, albo że to jest naprawdę taki sukces, że wy się tak z tego cieszycie. No też ma z czego się cieszyć, tak? O, to jest coś takiego. I to jest ktoś, kto Kto jest taki nawet złośliwy, takie plotki jakieś rozsiewa, gdzieś tam za waszymi plecami może mówić, może was obserwować, może przyglądać się, patrzeć wam na ręce. Także to jest taka osoba, no właśnie. No dobrze, przy tej dziesiątce monet uważam, że macie za sobą rodzinę, że macie za sobą, tak jak powiedziałam wcześniej, swoją, nie wiem, firmę czy miejsce pracy. A czego dotyczy karta sądu? Piątka kielichów. I teraz tak, ta karta sądu, która mówi o konsekwencjach czegoś, co było w przeszłości, może niekoniecznie pokazywać przyjemne wydarzenie, bo piątka kielichów to rozczarowanie, to jest żal, to jest płacz. Więc to, co przyjdzie, nie wiem, ja zawsze dawałam taki banalny wprawdzie przykład, ale taki obrazowy. To was nie ucieszy. Na przykład z tym mandatem, że robi nam fotoradar zdjęcie i ten mandat przychodzi dopiero za jakiś czas, czyli nie wiem, w lutym mogłam jechać gdzieś tam, przekroczyć prędkość, ale zanim to się wszystko przetoczy, ta cała procedura, przyjdzie kwiecień i dopiero w kwietniu jest ten mandat, tak? Czyli to jest coś, co konsekwencja z przeszłości, ale niezbyt taka miła. No nie jest jakoś coś strasznego, ale na pewno też nic, co was nie, nic takiego, co by was miało ucieszyć. Dobrze, jaka rada wobec tego dla was na miesiąc kwiecień? Diabeł. Karta diabła w ogóle nie jest dobrą kartą, ale jako rada ona mówi o tym, żeby sobie pomyśleć o swoich przyjemnościach. Żeby tak zdrowo, egoistycznie tylko dla siebie coś zrobić. Czyli tak, teraz jest mój czas. I widać, że wy będziecie mieli taki czas, bo wy będziecie z czegoś zadowoleni. Natomiast to, że otoczenie nie będzie, to trudno, ich problem. W tej karcie jest taka rada, no to mają problem, no, jeżeli tak się po prostu nie potrafią na przykład ze mną cieszyć tym. A ja się cieszę i już. I to jest mój sukces, to jest mój miesiąc i to jest moje zadowolenie i tak dalej. I trudno, no to niestety. To nie o to chodzi, że macie komuś krzywdę zrobić, tylko chodzi o to, że to jest skupienie się na sobie, na swoich przyjemnościach, na swoich żądzach, na swoim takim, tym, co wam sprawia tylko i wyłącznie przyjemność. No to akurat jest taka przyjemność w postaci torta czekoladowego, no ale to już podejrzewam, że ci, którzy <laughs> gdzieś tam będą się gościć, to podejrzewam, że nie unikną takiej pokusy. O, tak bym powiedziała. Życzę Państwu w takim razie pięknego, udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.